Małgosiu, jesteś z nami pierwszy raz, to jest twój pierwszy CMO Summit. Powiedz mi, jak znajdujesz tą imprezę?
No jest to fantastyczny dzień i faktycznie takie jedyne miejsce unikalne, gdzie możemy stanąć trochę z boku, zastanowić się nad przyszłością naszego zawodu, dokąd zmierzamy, jakie kompetencje są istotne, żeby budować naszą pozycję w organizacjach. No a z drugiej strony fantastyczna możliwość, żeby spotkać kolegów z innych branż, wymienić się doświadczeniami, porozmawiać o pracy, o życiu, o sukcesach, o porażkach. Także na pewno bardzo potrzebny, bardzo inspirujący, fantastyczny dzień.
Bardzo dziękuję. Powiedz, jak z tych prezentacji, które widziałaś, jakby co tak jakby najbardziej cię jakby zainspirowało? Co tak, jakie było takie ciekawego?
Ja myślę, że transformacja zawodu CMO w ostatnich latach od takiej tuby pushu i jednokierunkowej komunikacji do wielowymiarowej komunikacji, a właściwie dialogu z konsumentem, to jest niesamowita zmiana.
Mhm. Mhm. Mhm.
I fantastyczne jest to, że najważniejszymi kompetencjami w naszym obszarze jest budowanie, inspirowanie fantastycznych zespołów i zdolność uczenia się, bo faktycznie ten świat jest tak szybko zmienia się wokół nas, że najważniejszą kompetencją jest możliwość nadążenia za tą zmianą i kreowania tej zmiany.
Mhm. Mhm. Aha. Super. I ostatnie pytanie, czy będziesz z nami za rok?
Absolutnie. <laughs>
Super, bardzo dziękuję w takim razie i udanej kolejnej uczestnictwa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.